Wielka Gala KSW odbędzie się 4 października w hali widowiskowo-sportowej w Szczecinie. Budowa hali przy ulicy Szafera dobiega końca. Nic więc dziwnego, że magistrat stara się przyciągnąć do miejsca interesujące wydarzenia, gwarantujące obecność ludzi na widowni. Popularność KSW to gwarantuje. Pytanie tylko, czy ta dość brutalna dyscyplina sportowa powinna być dofinansowana przez miasto. Od kilku miesięcy trwa na ten temat dyskusja wśród radnych. Sojusz Lewicy Demokratycznej jest przeciw.
Pan prezydent popełnił błąd, wspierając tego typu imprezę. To jest impreza typowo komercyjna. Nawet żeby taką imprezę w telewizji zobaczyć, trzeba w systemie pay-per-view za to zapłacić. Pan prezydent chciał mieć wielki hit, a po tych ostatnich wydarzeniach z zeszłego tygodnia będzie miał wielki kit. I na to zasłużył, bo to była głupia decyzja.
Miasto do organizacji gali MMA ma dołożyć ćwierć miliona złotych. Wydarzenie ma promować miasto. Wiadomo, że wieczór będzie transmitowany na żywo w jednej z ogólnopolskich telewizji, a na arenie wystąpią największe gwiazdy mieszanych sztuk walki z całej Polski, w tym silna ekipa ze Szczecina. Według radnej Małgorzaty Jacyny-Witt to nie jest dobry sposób na promowanie miasta.
Strategia Szczecina to jest floating garden, czyli zielone miasto, miasto przyjazne, miasto ekologiczne. Obawiam się, że pomysł promowania miasta przez walki MMA nie jest zbyt dobrym pomysłem, że jednak powinniśmy promować się w inny sposób, co nie znaczy, że takie walki KWS-u w Szczecinie nie mogą się odbywać na nowo powstałej hali widowiskowo-sportowej. Mogą, tylko nie jako promocja Szczecina. Należy to jasno odróżnić.
Najpozytywniej o pomyśle wypowiadają się radni Prawa i Sprawiedliwości, według których część mieszkańców miasta jest zainteresowanych tego typu sportem. Nie ma więc nic dziwnego w jego organizacji i wsparciu finansowym.
Ja nie jestem sympatykiem tego sportu czy innych sportów. Nie oznacza, że te sporty mają w Szczecinie nie funkcjonować. I ja rozumiem te zarzuty, które mówią o tym, że jest to brutalna dyscyplina sportu, że jest to dyscyplina sportu, którą nie każdy chciałby czy może oglądać, ale z drugiej strony jest grupa mieszkańców, która w tym uczestniczy, jest tym zainteresowana.
Październikowa gala KSW jest jednym z dwóch potwierdzonych wydarzeń, jakie mają odbyć się w 2014 roku w hali widowiskowo-sportowej, która docelowo zostanie oddana do użytku już we wrześniu. Magistrat obecnie rozmawia z firmą, która zadeklarowała chęć zostania operatorem obiektu. Do jego zadań należeć będzie przygotowanie komercyjnych imprez sportowych i kulturalnych.